Cześć. Dawno mnie nie było, ale projekty zajmują, zajmują trochę czasu. A, a następny widać za moimi plecami. Tutaj tak się dzieje. O, coś takiego. No i ten, ten projekt też pewnie pochłonie trochę, trochę mojego czasu, ale, ale filmiki jakieś będę starał się nagrywać już teraz w miarę regularnie. A dzisiaj, dzisiaj odwiedził mnie Tomek Żyłka, jakieś tam może przebitki wrzucę z jego odwiedzin. A ja nie zdążyłem nic nagrać, bo tutaj było takiej drobnej, drobnych prac.
Tylko ręce mu widać, bo dalej się nie ogarnął. <laughs> Z zaskoczenia. Nie, to będzie, to będzie. Ale ja cię nie nagrałem. Nie nagrałem ciebie, tylko twoje ręce. No. Hubert jest normalnie za bardzo perfekcjonistą, a nie tak jak ja.
Teraz zajmuję się taką bateryjką. Tutaj jeszcze raz pokażę. Tak to wygląda. Oczywiście krzyk, krzyk. Mam nadzieję, że nie będzie krzyku. Tak, odcięte wysokie napięcie, odcięte zasilania, jest porozłączane, a tutaj poszukiwania komunikacji. Tak wyglądają, tu tak się dzieje. E, troszkę, albo kilka kabelków tylko. E, I tak to, tak to wygląda w tym, w tym momencie. I to jest taki projekcik, powiedzmy, na teraz. Nie wiem, czy nie zostanie zarzucony, ale zobaczymy. A i teraz tak, e, tutaj chyba to taki wstęp, wstęp do tego, co chciałbym później powiedzieć. E, na pewno będzie jakaś tam przebiteczka i coś poopowiadam na temat baterii, na pewno sprzedawcy baterii, bo tutaj nasi, nasi hurtownicy, czy jak ich tam nazwać, no to powiem brzydko, że jednak chyba wykorzystują sytuację i te ceny wyskoczyły. Głównie B M W, dochodzą mi właśnie takie słuchy, że, a zresztą sam widziałem te ceny za, za baterię z B M W po prostu wywindowane do, do niebotycznych cen, o może tak powiem. I przestaje to być w miarę sensowne i opłacalne budowa magazynu właśnie z baterii B M W. Dlatego też się bawię z innymi, ale tutaj od razu do wszystkich sprzedawców. A ktoś może rozpozna tą baterię, ale to musi chcieć. Nie będę, nie będę już na, chyba na filmikach chwalił się, jaką, jaką baterię obsługuję, bo tutaj w końcu nikt nie kupi nic sensownego i to mnie bardzo denerwuje. To tak chciałem zaznaczyć. A i dlatego też nagrywam ten pewnie filmik, bo, bo jeszcze chwilę by nic nie było na kanale. A i to dzisiaj będzie chyba taka pogadanka. Będą przebiteczki, poproszę Tomka Żyłkę, bo dzisiaj mnie odwiedził, już pewnie mówiłem. A poproszę go o przebiteczki jakieś, to, to, to zobaczycie, co się działo.
No i tyle chyba. Trzeba będzie to pomału pakować. Karawan stoi. Zmieści się bez problemu.
E, oczywiście od razu też zaznaczę, nie namawiałem go, a nawet mu odradzałem <laughs> to, żeby było jasne. E, ale, ale też mu wytłumaczyłem, starałem się wytłumaczyć, e, jak to, jak to wygląda i co z czym się ma. E, no dobra, to na teraz chyba tyle. No i jestem z powrotem. O czym to ja miałem mówić? A, tak, tak, o naszych sprzedawcach. Znaczy nie, zaznaczę, nie o, <laughs> nie o na razie moim w sumie jedynym teraz dostawcy, bo ceny, ceny są, właśnie wracamy do tych cen, tak, tutaj poopowiadam troszeczkę o cenach. Te ceny są wysokie u wszystkich, każdy podnosi, oczywiście to cena walut, no i to tam różnicę jestem w stanie zrozumieć, tak, no zakup i przywiezienie też, też kosztuje i to nic za darmo, no nic nie za darmo no nie dają. Ale właśnie wracając do, do cen baterii B M W, naprawdę wyskoczyły, faktycznie wyskoczyły i tutaj to jest chyba jedyna bateria, którą tak, tak mocno pokazałem od dechy do dechy, jak ją, jak ją sobie przygotować. Można też inne, są też inne rozwiązania, niekoniecznie tutaj tylko nasz pomysł, który my, z którego my korzystamy. Jest dużo więcej rozwiązań i, i wiem, że w Polsce są też ludzie, którzy, no, <laughs> bardzo mądrzy i fajni, którzy, którzy opanowali tam inne, inne modele, ale oczywiście to nic już nie będzie <laughs> chyba po nazwach jednak. Bardzo mi przykro, bo, bo, bo nas tutaj faktycznie sprzedawcy zajadą cenami, tak? I tutaj nam no, nie da się, nie da się za dużo zrobić. Dobra, zostawmy ich w spokoju, a oczywiście mojego tutaj dostawcę pozdrawiam jak najbardziej. A jak na razie rozsądne ceny i jeszcze, jeszcze, jeszcze da się współpracować. Jeżeli coś próbuję kupić, to, to, to nie jest, nie jest jakoś tam bardzo drogo. Dobra, miała być pogadanka, to jest pogadanka. Teraz tak, bardzo dziękuję za taką ilość subskrypcji, naprawdę bardzo, bardzo dużo osób zasubskrybowało, dziękuję Wam bardzo, naprawdę. I też otrzymuję bardzo dużo maili, telefonów, zapytań i tak staram się odpowiadać na każde w miarę możliwości. Te maile, jestem zasypany mailami, ja nie mam kiedy <laughs> nawet przeczytać, ale staram się odpowiadać w miarę, w miarę szybko, jak, jak jest, jak jest możliwość. Tylko chciałbym Was prosić, ja nie jestem wyrocznią, to jest raz. To, że tutaj coś opanowałem, udało się zrobić, nie znaczy, że znam się na wszystkich rodzajach falowników, które są dostępne. Ja jeden falownik, już na którymś filmie mówiłem, że ten falownik kupiłem, ja zaryzykowałem. Ja nie wiedziałem, czy on będzie działał, tyle co ze specyfikacji znalazłem, gdzieś tam jeszcze po chińskich specyfikacjach spróbowałem to odkodować i jakoś tam <laughs> odczytać. A i ryzyko no, zawsze jest. Pierwszym moim zamierzeniem ogólnie to, to był magazyn jednak na czterdzieści osiem voltów i tutaj Bardzo mi się podobał Victron i nie twierdzę, że Victron na przykład jest zły, ale ilość tych połączeń, ogólnie ilość, ilość obsługi tego, tego magazynu jakoś tak niekoniecznie, niekoniecznie mnie kręcił. O, tak w cudzysłowie <laughs> mogę powiedzieć. I dlatego zrezygnowałem. Później, później szukałem długo e, jakiegoś tam rozwiązania. Nic sensownego nie można było znaleźć. Teraz e, tak z dnia na dzień się pojawiają nowe rozwiązania i fajnie, i fajnie, bo, bo jest jakaś, jakaś różnica i, i można sobie, można się poratować. A, i wracając, wracając do tych maili i tutaj zapytań. Słuchajcie, nie jestem w stanie tego opanować. Z drugiej strony tak samo jeżeli chodzi o sprzedawców Sofara, czy fachowców, którzy wam montują te Sofary, tak? Czy montują wam te magazyny typu te fabryczne. Może chłopaki by faktycznie pojechali na jakieś szkolenia, bo z tego co widzę, to bardzo dużo jest takich też maili, które z zapytaniami, jak to zrobić, jak to ustawić, co, co z tym zrobić. No polecam, żeby Sofar chyba Polska, czy jaki tam <laughs> może by nauczył, <laughs> tak? No, ja się docelowo sam tego uczyłem, tutaj musiałem poznać sprzęt, a, a nie montuję tego komercyjnie. Ja zajmuję się w ogóle całkiem czym innym. E, to jest to tak, to tak pokrótce odnośnie, odnośnie monterki właśnie takich falowników, czy innych falowników, innych producentów, innych baterii. No, tak naprawdę dużo, dużo jest takich zapytań, że to nie działa, to nie działa tak, jakby sobie ktoś życzył. A naprawdę trzeba doczytać, też dopytać. No, najgorsze jest to, że, że klienci, którzy też nie mają pojęcia, no muszą się, nie wiem, dokształcać. To, to też jest, to też jest dziwne. Dobra, co jeszcze? A, odnośnie odpowiedzi na, na, na maile, na, na telefony, na wszelkie zapytania. Staram się, ale słuchajcie, nie jestem, nie jestem w stanie takiej ilości. Z jedną osobą oczywiście mogę, mogę porozmawiać, tak, raz w tygodniu. Ale jak ja miałbym po pięć godzin dziennie odpowiadać na wszelkie pytania, to nie wiem, infolinię <laughs> pasuje założyć. zero siedemset. No tak. Ale, ale no wybaczcie mi, nie, nie, nie dam rady i, i tak samo tutaj takie jakieś techniczne pytania, wszystko jest w instrukcji, tak? No może, może nie wszystko. Część rzeczy też, też, też pokazałem. Jeżeli chodzi o konfigurację falownika, bo miałem, mówiłem, że taki filmik będę nagrywał, jest taka szansa, że, że nagram taki filmik, jak go skonfigurować sobie właśnie w takim układzie i to niekoniecznie w układzie z baterią z samochodu. Może być to też, też fabryczna, ale jak, jak sobie poprawnie go skonfigurować, jak zaprojektować sobie tutaj wyjścia, tak, te awaryjne, które, które mamy.
bo można je przeciążyć, to też w zależności od tego, co potrzebujemy, jakie, jakie mamy obciążenia, to możemy sobie z jednej i z drugiej strony, ale to wszystko jest też opisane w instrukcji. Nawet takie rysuneczki są i polecam, polecam też no, sobie poczytać, tak, zagłębić się w temat, bo, bo tutaj to nawet monterzy nie są w stanie wymyślić, co ktoś sobie życzy, tak? Ale to też zajmuje czasu, żeby od, od, no oni muszą też od klienta wyciągnąć sobie tam parę danych. Zresztą to jak dzwonicie do mnie i piszecie, to, to oczywiście ja też muszę od was te wiadomości wyciągać, co jest potrzebne, a, a koniec końców nie każdy rozumie zasadę działania, tak? Polecam pooglądać poprzednie filmiki, oczywiście gdzieś tu, albo tu, albo no gdzieś tam na pewno. Jakieś karty się pojawią. Polecam pooglądać sobie, zerknąć jeszcze raz, jak ja to zrobiłem, bo tu jest na przykładzie naprawdę, mam nadzieję, że w miarę jasno. Jeżeli ktoś nie do końca jest w stanie sobie tutaj z tym sam poradzić, to nie polecam samemu, bo żeby nie ryzykować. Jeden z widzów na szczęście nie uszkodził falownika, ale pomylił wejście grid, tak, no, z wejściem load i grid poszedł na load. Nic się nie stało z falownikiem. Cud, <laughs> ale fajnie, bo już wiemy, że jest zabezpieczone, nie, trudno go uszkodzić. A to zdarza się, zresztą mój kolega też, też jak sobie podłączał a tutaj też Sofara parę dni temu i na szczęście wysłał fotkę i tak pytał, w którą, w którą gniazdo, tak? No ale już dostał ode mnie parę słów, a wytłumaczyłem mu, że jednak trzeba czytać instrukcje i schematy. Jest tam wszystko, te, te schematy są w miarę, w miarę sensowne, a i da się, da się z tego wyjść. Co dalej? Co dalej? Co tu jeszcze miało być? A, i może parę odpowiedzi, może parę odpowiedzi. O, słonko tutaj mi podświeci, już zachodzi, wieczór mamy. E, może, może odpowiem na parę takich komentarzy, które, które gdzieś tam się pojawiły pod filmami, ewentualnie parę zapytań, jakie, jakie tam były w mailach. To tutaj sobie zaraz wezmę telefonik, poczytam i zaraz wracam. Jestem z powrotem. Telefon jest, możemy sprawdzić. Dużo, dużo zapytań, a właśnie, bardzo bym prosił w komentarzach, jeżeli macie ochotę na takie Q and A i to faktycznie takie pytania, bardzo bym prosił w miarę, w miarę krótkie i sensowne, chociaż mogą być i dłuższe, ale typowo powiedzmy techniczne, to faktycznie takie Q and A myślę, że zrobię. Myślę, że zrobię i tam będę chciał na, na parę pytań odpowiedzieć, bo, bo tak to muszę wybierać z tych wszystkich komentarzy. Oczywiście dziękuję, dziękuję za te komentarze, dziękuję za subskrypcję, naprawdę <laughs> jestem w ciężkim szoku. E, dobra, e, co tam, co tam mamy?
Dużo, dużo pytań, ile kasiory? Ile kasiory, za, a w ogóle za gotowy magazyn? Nie wiem ile kasiory, no za każdym razem powtarzam. Za ile kupimy baterię, za ile się przerobi, to, to jest, tak? A tutaj, aha, no właśnie, były komentarze, że rozkręcam handel. A gdybym chciał rozkręcać handel, to myślę, że nie wyglądałby ten tak kanał, <laughs> tylko oczywiście zaraz bym się pochwalił, tak, mam, mam, dobre mam, tak, gdzieś tam, tutaj i sklep tam. A niekoniecznie, niekoniecznie, to, to nie o to chodziło, to chodziło o takie uświadomienie, znaczy tak mi osobiście chodziło o to, żeby uświadomić, jak to, jak to może wyglądać. A ja już na którymś filmie mówiłem, że naprawdę ja szukałem rok czasu rozwiązań różnych, naprawdę różnych i, i zaliczyłem i Victrona, i wszystkie, wszystkie możliwe e, rozwiązania przeglądałem, zastanawiałem się nad nimi i to tak naprawdę poważnie, ale, ale tutaj no nie wiem, no wygra, wygrała chyba u mnie ta chęć poznawcza, to, to znaczy no i to ryzyko, <laughs> chociaż ja się bardzo denerwuję, a jak, jak coś nie do końca mi idzie, potrafię nocki zarywać, że a jednak sprawdzić, aha, działa, to jest, a już jest dobrze, no to, to wtedy, wtedy tak to lepiej mi się śpi, o, albo mogę spać, ale, ale faktycznie zaryzykowałem, fajnie, że udało się tak po mojej myśli, że wszystko poszło, o może tak. Dzięki, bo to jest mój główny projekt, na razie tutaj jeszcze innych rzeczy nie pokazywałem, ale, ale będę starał się tak już teraz sukcesywnie właśnie to, to wszystko dokładać i poka- pokazać tam różne inne jeszcze, tam powiedzmy drobne rozwiązania, a niekoniecznie elektroniczne, bo, bo tutaj jakieś tam coś tam, coś tam robię, tak, coś, coś tam dłubię. A to bardziej majsterkowanie, chociaż na, nadal się zastanawiam nad zmianą kana- nazwy kanału, tak, e, tutaj, <laughs> tutaj koledzy też mi pomogli troszeczkę zmienić tą nazwę, ale, ale mm, ta nazwa jakoś tak, <laughs> nie wiem, <laughs> nie, nie, niekoniecznie musi być. No i tak się właśnie zastanawiam, co, co tutaj e, zrobić. Może coś z majsterkowaniem e, dołożyć, a może podpowiecie. A, bo oczywiście zwracam uwagę też na komentarze. Staram się czytać, nieraz bywa tak, że tam dwa dni nie zaglądam, ale, ale w, no, praktycznie na wszystkie komentarze staram się odpowiedzieć i przeczytać je. Nie tylko tak sobie przelecieć, tylko że faktycznie je przeczytać. Co tam dalej? Aha, no i to jest tak. Ktoś napisał, że no, czy ktoś może odpowiedzieć, czy wszystkie falowniki hybrydowe będą tak działać. Nie wiem. Ja tego nie jestem w stanie stwierdzić, bo nie mam takiego falownika i na razie go nie kupię. I to też już się pewnie powtarzam, ale, ale tak chciałem, to, to jest taka podstawowa rzecz, że nie mając sprzętu naprawdę nie da się sprawdzić różnych rozwiązań i, i tutaj też nie wiem, ktoś pytał tam o Growata na przykład lub, lub o inne. Teoretycznie tak, powinien działać. Kilka jeszcze falowników takich mam, które myślę, że pewnie by działały, ale ja dopóki, dopóki nie sprawdzę, to, to ani nie potwierdzę, ani nie zaprzeczę, tak.
E, co jeszcze? E, tutaj no, na temat tej płytki, co, co tutaj siedzimy. E, tak, tak. E, myślę, że no może być dostępna, może to, to, nie, to na pewno nie komercyjnie będzie dostępne, bo z tego względu, że e, my tutaj robimy to dla siebie, a nie robimy tego właśnie dla, dla wszystkich, bo tutaj wszystkie dopuszczenia, no nie bierzemy odpowiedzialności za to, co ktoś sobie w domu zrobi. Ale z drugiej strony każdy może sobie na przykład ognisko w pokoju zapalić i <laughs> też nie bierzemy odpowiedzialności za to. No a wracając, a wracając do naszej płytki, tak, problem był z Teensy trzy dwa, nie mogliśmy, znaczy producent zakończył produkcję, a pomysłodawca główny projektu, on tam będzie coś zmieniał i pewnie będzie przechodził na, na inną wersję, ale my już idziemy tak to, troszeczkę swoim tor-, torem będziemy szli. Dołączył do nas fajny młody programista. Mam nadzieję, że, że też się zakręci, chociaż nie, nie, po, nie powiem, że szybki test <laughs> był, a pomyślny, pomyślny, bo tutaj nam z kolegą też brakuje, no co, no jak zawsze, no czasu, tak, no mamy, mamy własną pracę też do, dodatkową, a przy okazji nam testujemy różne rzeczy, zresztą widzieliście na, na wstępie, że, że no jest bateria, wszystko fajnie, a, ale trzeba troszeczkę komunikację poczytać, no i tak, ja mam sprzęt, przykładowo to tak szybko na świetle, jak to, jak to wygląda. Kolega w Białymstoku też, o, pozdrawiam, pozdrawiam, i to tak ksywki jego nie zdradzę, <laughs> ale ma swoją ksywkę i też, też pomaga, bardzo dużo wiadomości, bo to nie to, że ja jestem alfą i omegą, ale tutaj to od strony, znaczy no, z każdej strony, bo w sumie my się tak dobrze dogadujemy. No i nasz e, młody programista, a może, mam nadzieję, że się nie, nie obrazi, ale to młody wiekiem, ale, ale doświadczenie chyba, chyba tak zaawansowane, a może nawet bardziej. To, to on nam też, też ułatwia, bo jest dużo, dużo takiej pracy właśnie programistycznej, bo a ja to testuję, o może tak, <laughs> ja to testuję faktycznie, jak to działa, ewentualnie jak się doszkolę w programowaniu, to, to będę mógł weryfikować, bo myślę, że przez najbliższe półtora roku na pewno <laughs> sam nie napiszę czegoś więcej. Dobra, była pogadanka, mam nadzieję, że koledzy się nie obrażą. Co tam jeszcze takiego było? A, było pytanie o E F S E. Tam na którymś filmiku pokazałem F, tutaj taka wersja nasza, tak? <laughs> Bieszczadzko-białostocka, tak? <laughs> Coś takiego. Tak, ładowareczka, ładowareczka fajna, cały czas z niej korzystam. No i co? No zapytania też, że ktoś by chciał sobie kupić. A nie mamy na tyle płytek jeszcze. E, mamy tylko takie prototypy, które, którymi się bawimy, ale też może będą dostępne, ale to też nie, nie jakoś tam seryjna sprzedaż, bo, bo to naprawdę to jest wszystko, zrób to sam E, I trzeba mieć no, troszeczkę doświadczenia i jakiejś tam wiedzy, żeby, żeby sobie coś takiego poskładać. To tak zaznaczę dalej. Co tam jeszcze? Co tam jeszcze? Dużo, dużo tego jest. Hmm, co tam jeszcze? E, właśnie, ktoś o Froniusie. No zależy jaki, jaki Fronius, tak? Jakieś tam Froniusy hybrydowe są. Też nie testowałem i, i dużo, dużo pytań. A słuchajcie, jest opcja, jeżeli macie falownik swój, no to budować magazyn na Victronie. I tutaj rozwiązanie Victrona nie twierdzę, że jest złe, bo jest bardzo dobre. Tyle, że no, każdy musi sobie wybrać. Fajny materiał jest na kanale Macieja Krasowskiego. On zbudował świeżutki taki no rewelacyjny magazyn na Victronie. Super pokazane, budow- a, zbudowane od linijki, rewelacja. Bardzo polecam zerknąć sobie tam. Tam już y, będziecie mieli jakieś tam... Mm, będziecie widzieć różnice, tak, o może w ten sposób. A co, ile, jak, jak to, jak to wygląda. Co jeszcze? Kanał, oczywiście te wszystkie linki do kanałów będą w opisie. Kanał Paragona, Paragon, tak, D I Y. No właśnie. On ma super magazyn zrobiony na ogniwach osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Bardzo pracochłonny. Naprawdę bardzo pracochłonny. Ja podziwiam, że ktoś ma tyle zapału i samozaparcia, żeby to składać, bo naprawdę tutaj jest dużo, dużo, dużo pracy przy tym. I działa mu super. U Tomka niechcący tam powiedziałem, że faktycznie, no nie wiem jak, jak się tutaj nasi, znaczy inaczej, nie wiem jak się do końca zachowują, no, chociaż widziałem tam troszeczkę z oscyloskopu, jak, jak tam wyglądało na tych falownikach właśnie na czterdzieści osiem z Chin, różnych firm, to nie ma znaczenia. A i one tam potrafiły coś tam trochę siać do sieci. Jak się nie przyczepi energetyka, no to, to nie ma problemu. Jak się przyczepi, no to pewnie trzeba będzie pomyśleć o tych rozwiązaniach. No i tutaj ja, mm, robiąc coś takiego, e, tylko on chyba ma w off-gridzie. Jeżeli ma w off-gridzie, to w sumie tam chyba nie, nie ma problemów, ale to też nie oceniam. To też nie oceniam, bo ja, roz, ja to, te rozwiązania też e, brałem pod uwagę. E, I nie zwracałem uwagi też na energetykę, no ale koniec końców e, tak się zastanowiłem e, i chciałem, chciałem jednak no, zgodnie zrobić z tymi wszystkimi, chociaż nie jestem taki, tak, bo ucie- staram się uciekać od tego on-grida i tak w stronę off-grida, ale, ale tak to, tak to wygląda. Co jeszcze? Na kanale, kanał, kanał Piotr, Eko Niezależny, też jest magazyn i to jest na akumulatorach kwasowych, też jest rozwiązanie, chociaż ja nie jestem zwolennikiem, ale twierdzę, że każda opcja magazynowania energii jest dobra. A kto by sobie tam czegoś nie chciał wymyślić, to jakakolwiek bateria jest super, według mnie. A to już do większych jakichś tam zabaw, czy tam bardziej poważniej podejść, no to też trzeba sobie, trzeba się zastanowić. Jeżeli ktoś ma możliwość na kwasowych zrobić, jak najbardziej. Róbcie wszyscy. Róbcie na kwasowych i tutaj bez żadnych problemów.
Co jeszcze? A no właśnie. No i tutaj jak idziemy w stronę, w stronę tej takiej niezależności, no to też każdy kiedyś na pewno pomyśli o kogeneracji, tak? I tutaj sprawa kogeneracji jest bardzo fajna, mnie też ciągnie ten, no mam w głowie projekt, bo, bo jeszcze go nie zacząłem, ale na kanale Zeptobox też w opisie, tam się już dzieje, tak? Tam już można sobie zobaczyć, grupa też jest kogeneracyjna, też jestem na tej grupie. A, i powiem, że fajny kierunek, w końcu, w końcu ja tak no, chciałem potwierdzić, że to jest bardzo fajna rzecz i tutaj e, nie w takiej skali, jak wszyscy zawsze chcą, tylko właśnie w mniejszej skali i to, to, to mi się spodobało, bo ja też właśnie myślałem o mniejszej skali. E, tutaj Waldek z kanału Zeptobox ma fajne podejście, też mi się podoba, to też polecam, ale to odpłynąłem od tematu ma- magazynowania, bo ach, kamerka mi się <laughs> zawiesiła i taka przerwa była bardzo szybka. Skończyłem chyba na Waldku Zeptobox. Oczywiście polecam, jak najbardziej polecam. Temat kogeneracji jest mi bliski. Straciłem wątek trochę, bo właśnie po tym, po tej, po tym zatrzymaniu się nagrania. Dobrze, nagadałem, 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 dużo nagadałem, mam nadzieję, że się podobało. Tutaj techniczne jakieś sprawy, no tak jak, tak jak wcześniej zaznaczyłem, coś myślę, że będzie, nadal, nadal się zastanawiam. Proszę o tam pytania ewentualne właśnie w komentarzach, o komentowanie. A jeszcze na sam koniec, na sam koniec wrzucę, oczywiście wiele osób mnie poprawia, że się nie mówi volt, tylko voltów, amperów, nie amper. E, oczywiście ja wiem o tym doskonale, to nie jest kanał techniczny, ja tutaj nie nauczam, tak? E, I weźcie to pod uwagę. Też się mylę, oczywiście, każdy się myli, wiem, wiem, że to się źle słucha w, i w ogóle jest bardzo, bardzo źle <laughs> i to jest bardzo duży błąd. Ale, ale tak nieraz mi się wyrywa. Będę się starał, będę się starał pamiętać o tym, ale też może mi się, może mi się zdarzyć. Każdy, kto jest zainteresowany, też taki był jeden komentarz, dziękuję za niego też bardzo, że każdy zainteresowany chyba jest w stanie zrozumieć, tak, jeżeli tam jakąś pomyłeczkę, aczkolwiek bardzo proszę, poprawiajcie, poprawiajcie mnie, bo, bo też nieraz mogę jakiegoś babola strzelić. Jak składam filmik, a słabo mi to idzie <laughs> oczywiście, tak. Mogę nie przeoczyć coś, poprawiajcie, jak najbardziej. Dobrze, to na dzisiaj będzie tyle. Na razie, cześć.